Cześć, z tej strony Seba, witam Was w kolejnym odcinku warsztatu Seby. Dzisiejszy odcinek poświęcę kontynuacji niejako domowego monitoringu, a dokładniej jak wpuścić go do zwykłego telewizora. To co, zaczynamy! W poprzednim odcinku pokazałem Wam, jak zrobić taki najprostszy monitoring przy użyciu kamer. Ja go cały czas rozwijam, tylko w tej chwili doszedłem do takiego etapu, że chciałbym mieć we wszystkich telewizorach w domu, których mam w tej chwili łącznie cztery, podgląd tego monitoringu na żywo, ponieważ domyślnie podgląd jest możliwy tylko za pośrednictwem tego typu aplikacji. Ewentualnie, jeżeli bym się znajdował przy rejestratorze, który ma podpięty monitor podglądowy. I tutaj z pomocą przychodzą modulatory. Miałem kiedyś modulator analogowy, ale z racji, że w tej chwili od paru lat telewizja naziemna jest nadawana w systemie cyfrowym, to już te najnowsze telewizory nawet nie mają obsługi analogowych kanałów. Wykorzystam sytuację, że kabel antenowy z dachu od anteny przechodzi tutaj przez kotłownię i rozchodzi się po całym domu, więc tutaj zahacza też o studio. I wykorzystam w tym celu to oto ustrojstwo. Okay. Zasilacz, śruby montażowe, instrukcja obsługi i ten jeden, jedyny właściwy. I teraz tak, kolejno mamy zasilanie, wejście sygnału H D M I, czyli możemy tutaj podpiąć sobie nasz monitoring, ale może to też być na przykład D V D, który chcemy w innych pokojach odbierać. To jest U S B do aktualizacji firmware'u. To jest przełącznik L T E, czyli czy mamy brać pod uwagę częstotliwości, które są przez L T E rezerwowane, czy nie w kablu. No i R F in i R F out, czyli wejście sygnału antenowego, wyjście sygnału antenowego. Natomiast przednia strona To jest menu, e, które będzie super opisane tu. Oczywiście e, obudowa jest przystosowana do powieszenia na ścianie. To są dziurki. Ale w moim przypadku będzie to w szafie serwerowej. No, także mam nadzieję, odległości będą stosowne. Jak widzicie, podłączenie jest banalnie proste, wystarczy rozpakować, podłączyć z jednej strony antenę wejściową, z drugiej strony sygnał wyjściowy, który będzie sumą anteny i tego kanału, który stworzymy. Zasilanie, a także skonfigurowanie numeru kanału w taki sposób, żeby ten kanał, który my będziemy tutaj generowali, nie pokrywał się z żadnym z kanałów odbieranych. Ma to o tyle fajną sprawę, że jeżeli byśmy chcieli na przykład trzy cztery takie kanały, wystarczy takie trzy cztery modulatory puścić szeregowo względem siebie i one razem utworzą kolejne kanały, w zależności od tego, jak je ponumerujemy, i na każdym z telewizorów będzie dostępny podgląd. No ale nie chodzi teraz o tamtą sprawę, wracajmy do monitoringu. Jeżeli chodzi o, o ten modulator, on działa w pełnym Full H D tysiąc osiemdziesiąt, czyli tak naprawdę jeżeli z monitoringu na wyjściu H D M I mam ustawione wyjście tysiąc osiemdziesiąt, to takie wejdzie po H D M I właśnie na ten modulator i kanał wygenerowany przy pomocy modulatora dokładnie będzie też miał taką ramkę i na wszystkich telewizorach będzie dostępne w takim oto formacie. Jeżeli oczywiście <laughs> telewizory nie są Full H D, to sobie same to przeskalują, czyli tam H D Ready czasem nazywane, czy też inne. W każdym razie fakt jest faktem, że działa to i to całkiem fajnie działa. Skąd w ogóle ten pomysł? Pomysł jest banalnie prosty. Otóż oglądając sobie nieraz różne pozycje na platformach streamingowych, bo każdy z tych telewizorów ma obsługę streamingową, była sytuacja, że był dzwonek do drzwi, a nie, nie rzadko człowiek, jak się nikogo nie spodziewa, to sobie na luzie chodzi, tak? No przecież nie otworzy nikomu w koszulce e, czy tam w gaciach, tak? <laughs> No ale dobra, mniejsza o to. W każdym razie takie rozwiązanie spowoduje e, fakt, że jeżeli ktoś zadzwoni, możemy w każdym momencie przełączyć się na kanał monitoringu i zobaczyć, kto stoi pod drzwiami.
Z każdego miejsca tak naprawdę, gdzie oglądamy telewizję, tudzież platformę streamingową. I tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o tą sprawę. Jeżeli Wam się filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące tego rozwiązania, zostawcie w komentarzu pod filmikiem. To nie jest ostatni odcinek związany z monitoringiem, przygotowuję kolejne, ale wszystko po kolei. Na razie będę się z Wami żegnał. Do następnego razu. To tyle na tę chwilę. Cześć!